Bezpieczeństwo i higiena pracy to jedne z najważniejszych obszarów zainteresowania Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Chodzi bowiem nie tylko o wypłacanie składek, ale również realizację projektów mających na celu wdrażanie inwestycji mogących poprawiać bezpieczeństwo pracowników. Projekty dotyczyć mogą samych inwestycji, ale również doradztwa.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych dofinansuje przedsiębiorstwom projekty inwestycyjne lub projekty doradcze z szeroko pojętej higieny i bezpieczeństwa pracy. Dofinansujemy nawet do 90% projektu takiego, budżetu projektu.
Największe dofinansowanie przewidziane zostało dla mikroprzedsiębiorców, którzy zyskać mogą nawet 90% budżetu projektu.
Na największe dofinansowanie mogą liczyć te mikroprzedsiębiorstwa, bo do 90%, te największe, czyli zatrudniające powyżej 250, mogą liczyć na 20% wysokości budżetu. Jednak to też, jeśli chodzi o kwoty, to maksymalnie 500 tysięcy.
Najprostszym sposobem zapoznania się ze szczegółowymi informacjami na temat projektu, a również na zgłoszenie swojego przedsiębiorstwa jest wejście na stronę internetową ZUS.
Najlepiej wejść na naszą stronę internetową, zapoznać się z tymi warunkami, złożyć wniosek i czekać na naszą decyzję.
Nie trzeba się jednak obawiać błędnego wypełnienia wniosku. Wszystkie wątpliwości wyjaśniają bowiem pracownicy ZUS, do których można zgłosić się mailowo, telefonicznie, jak i bezpośrednio w szczecińskiej siedzibie.
My dosyć szczegółowo tłumaczymy, jak są te wnioski realizowane, tłumaczymy, jak należy je wypełniać, jakie są zasady. One są też jasno przedstawione na naszej stronie internetowej.